2040. Jest to ciemno naklepiana samiczka. Ojciec jest taki ciemny, ale pstry. Jest to Houben. Super mocne gołębie. Z tego Houbena córka bezpośrednio latała w Grecji bardzo ładnie. Ta samiczka jest też mocna, bardzo silna. To jest na linii mojego 547 super gołębia, który dał narodowe asy w Polsce. Między innymi w tym rodowodzie ze strony ojca są gołębie z samiczki, która u kolegi Stasia Barłoga dała drugiego asa w kategorii D polskiej, a trzeci był w Brnie. Natomiast matka to jest Jansen z mojej złotej pary, po takim mazanym moim starym samczyku. Razy też Houben, właśnie te same gołębie. Ta samiczka, matka tego gołębia to właśnie jest samiczką, która była lotowana w Grecji, przeze mnie ją odkupiłem. Bardzo fajna samiczka, niebieska, lekko mazana. To jest bardzo silny gołąbeczek. Ale jeszcze widzę, jednej lotki nie zrzuciła, nie wiem dlaczego. Dlatego, że tutaj u mnie te gołębie były akurat przerzucone do takiego bardzo ciemnego gołębnika. Niestety tam, gdzie, ja mówię jak to, ja mówię bunkra, tam gdzie samiczki siedziały. Ale to jest strasznie silny gołąb, bardzo fajny.